Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem, też but leśnym towarzyszom, pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejny biwak pod pałatką L W P. Dzisiaj gotowanie klasyczne z menażki L W P. E, tu są szpilki, jak widać, numer trzy, czyli pałatka jest numeru trzy, czyli ta największa. Stelaż zrobiony z patyka. Tu mi szpilka zginęła, także włożyłem zapasową. Szpilki na wagę złota. Tyle gdzieś mi ich zostało. Nie wiem, to są raz, dwa, trzy. No i zachadita pazalsta. Zapraszam na kolejne filmy, jest mi bardzo miło. Tak się prezentuje pałatka. Racje żywnościowe wzięte. Także będzie co jeść. No i z tego miejsca chciałbym Państwu bardzo, bardzo Państwa pozdrowić gorąco i serdecznie. Zapraszam na kolejne materiały. Dziękuję, Filip Piecowski, Dashboard. Pozdrawiam serdecznie.